Siema, siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Asasyna. Tak jak zapowiedziałem w ostatnim odcinku, lecimy sobie roztrzaskać trzy misje agentów Templariuszy. Zobaczymy, co tu słychać.
Madonna.
Don't!
Uuu.
Hasn't he hurt me enough?
I will not touch you. What happened here?
Auguste, my beloved husband.
O.
He believes he owns this neighborhood.
The Borgia have given it to him.
He once made signs for the shops in the district. But now he posts lies for the Borgia and hurts those who stand in his way.
Like you. Where is he?
He spends his days locked in his workshop. But I may know how to goad him out.
Zaraz ja go wyciągnę.
How?
Tear down the signs he has posted throughout the district. His pride won't stand for it.
Grazie.
Kurde, myślałem, że po prostu roztrzaskam mu łeb. Jednak to nie będzie taka ciekawa misja, jak myślałem, ale pewnie tak będę musiał go sprać na koniec. No tak coś czuję. Siemano.
I have
Paszoł.
healing, wellness, leeches!
Ty, mendo. Własną babę lać? Ty śmietniku.
Looks rather risky, really.
Ona ci obiadki gotuje, w domu sprząta, a ty tak?
Stoke their anger and focus their frustration.
Zaraz zawiniesz cały biznes, gościu. A wy co? Tak pilnujecie, że baba siedzi pobita? Nie łajzy zesrane. Dlatego was wszystkich wykasuję stąd.
Is he concealed?
Nie nadajecie jak. Siema, siema. Oho. Cześć chłopaki. O co? Matko boska, no i po co? Jest. No. Trzeba ująć. Po co zostaliście w ogóle? To ja nie wiem. Siema. Frajerze. No i dobra, zaraz. Ha, no chodź, gruby.
There! Who has been tearing down my side?
Uuu.
I want him dead!
Gruby, ciebie już nie ma. Ty grubasie ma.
Requiescat in pace.
Chłopek obrodę ma.
Dobra, niech szczeźnie w piekle. Zalanie swojej kobiety powinni ręce obcinać. O, tu mamy jeszcze coś do zrobienia. Ciekawa sytuacja. Idziemy tu, moi drodzy. Idziemy w najbliższy ten teleport. Dobra, tu możemy pójść, nie? Ale mówię, zabicie kobiet to w ogóle, nie wiem. Powinni ręce obcinać. Zamknij ryj, gościu.
Roma will emerge from this
Tak, będziemy musieli na chwilę wskoczyć jeszcze do bazy później.
I may be a bit disorganized.
Żeby upgrade zrobić naszych ziomeczków. Siemano. Skąd ja mam wiedzieć, gdzie to jest? Jakbym nie mógł tak po prostu na mapce sobie kliknąć i było... No już wyszedłem. Na mapie bym sobie kliknął, byłoby cudownie. Dobra, jesteśmy. A, to jest tutaj. No nieważne. Gdzie by nie było, zaraz będziemy tam. W ogóle możemy wysłać naszą ekipę znowu. Bo finalnie ja nie wiem, co ja z nimi mam robić, jak oni już levele pobijają. Tak szczerze. No bo ja pieniędzy nie potrzebuję. Tak szczerze. Aha. Aha, bo to napisałem od razu osiemset expa, on potrzebuje tysiąc pięćset. Ten już ma maksa. Ten by już awansował, ten też by awansował.
O. Dobra, wyślijmy tak ekipę. I teraz zróbmy tak. Ty masz maksa, nie potrzebujesz. Ty musisz się podekspić, ty się musisz podekspić już i ty. Aha, i wy już wejdziecie i dwóch mi skończy całkiem ekspienie. O. A, to tylko dwieście trzydzieści expa to w ogóle. Taka jest żenada, ty, daj mi coś cięższego. No, takie zlecenia chcemy. No, bez różnicy. Dobra, was nie wyślę. Żebyśmy chociaż jednego mieli. No. Mamy chociaż jednego, żeby go użyć, a tamci już niech bijają poziomy. Tam chyba ze dwóch znowu dobije już maksa. To będziemy mogli ich awansować też. No nie bajka. Kurde, nie mogli wejść wszędzie porobić. Hm. No właśnie, skrzyneczka. Dawaj jakiś materiał ciekawy. Dobrze. Będzie dla kucharza pewnie na zlecenie. Bardzo dobrze. Jakiego kucharza? Przecież nie mamy kucharza w ogóle, co ja gadam. Kurde, nawet tak dookoła muszę iść. Ja pierdykam. Ja też mam talent do wchodzenia.
I also mend kitchen.
Całą górę dookoła zrobimy.
Finely crafted metalwork here. Weapons all kinds.
Dobra, craftuj tam co chcesz, człowieku. Ja mam robotę teraz. O, i siemano.
Please, don't call the guards. She would have wanted her burial here.
Your wife?
She was to be my wife.
What happened?
In the Colonna, she had a shop. The Borgia moved into the district and my wife refused to close. They found Monica with two thrown knives in her back.
O.
Do you know the killer?
I heard of a woman who takes contracts for Cesare, located near the antique baths.
Leave before you are seen here.
No. Moi drodzy. Idziemy skopać komuś dupę. Tam je schodzić mogę jak chcę. No dawaj kunia, stary. Dawaj kunia. I jedziemy. Czyżby to była jakaś zabójczyni żon?
Hey, hey!
Dobra, złaź.
Is this your doing?
O ty frajerko.
What is your business here?
Stop chasing me!
Stara, ja ci łeb rozpłatam zaraz prawdopodobnie.
Figlio di Troia! Who sent you?
There! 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 Get him!
Vattene via! Figlio di Troia! Who sent you?
Co psi synu, co psi synu? Ktoś zamordowała czyjąś żonę, ty śmieciuwo. Chodź tu.
Vattene via!
Nice glove!
Okej.
Looks like a chicken trying that!
Stop chasing me!
Okay. Mam cię, ruro.
Get him!
Requiescat in pace.
Trzeba nie mordować czyjejś żony. Łazęgo. Powinienem ci wbić takie dwa sztylety zaraz w gardło. I patrzeć, jak się wykrwawiasz. Tak się robi normalnie. Teraz tu. A potem na misję. Kurde, jeszcze nie wiem, co się dzieje. Już uciekam. Chłopaki, bez urazy, jakby ja nic za was nie mam. Po prostu się bujajcie. Wiecie, o co chodzi? Ja po prostu robotę tu miałem. Pakaj się, strażniku.
Give, and it shall be given to you.
O. No nie, to kupiony jest. Dlaczego mi znaczek został?
Deus omnia vitae. We minions require your donations to serve.
Pogadaj.
How were these men killed?
They questioned Brother Ristoro's habits, and now here they are, poisoned.
You question him as well. Why don't you fear his wrath?
A man with nothing fears nothing. I have remained true to my vows. I put my fate in the hands of the divine. Deus auscultat.
Your vows keep you from acting, so you seek another to do what you will not.
Please understand, I cannot kill.
Ale ja mogę, mordo.
But I can. Where is Ristoro?
He will be at the church, but guards always accompany him.
Nie ma problemu.
The Borgia cannot protect him from me.
Give, and it shall be given to you. For whatever
A najśmieszniejsze jest to ogólnie, że jakby nasz bohater, on sobie biega randomowo wszędzie.
you deal out to others, it will be dealt to you in return.
Za bardzo się nawet nie chowa. Po prostu chodzi i morduje ludzi, nie?
These are insightful words, words to live by.
Biały dzień. Normalnie mówi, że on tego jest i siema.
Yet Brother Ristoro
Wszyscy go znają, wszyscy wiedzą, kim jest. Ja, ja banana, jestem asasynem. Po prostu chodzę i morduję ludzi. Nieźle. Tak powiem, nieźle. Właśnie. Mam jakieś wejście tutaj?
Okej, czyli trzeba... O, tu mamy. Chwileczkę. Czy musimy na górę wbić tam windą zaraz? To widziałem. Naprawdę przerwałem. Co za bzdura. O, tu. Ja pierdzielę, no jak... Nie wierzę. Sam w siebie nie wierzę. Ja się nigdy nie nauczę, nie? Nigdy.
Give, and it shall be given to you.
O, jeszcze mnie tu cofnęło.
For whatever measure you deal out to others, it will be dealt to you in return.
O, dawaj konia. Co za bzdura. Na tyle dobrze, że to jest blisko. Dawaj, złaź. Mm. Dobra, skoro on tam jest, to ja sobie na górę pójdę tak i go po prostu zdejmę. O. Dobra. No chodź tu. No już jak jesteśmy przy okazji, możemy ją wziąć. Ale co, oni to i na dół muszę teraz zejść, nie? Cholera to wie tak szczerze. Znowu ten głos. O!
Hold on. That one is very familiar.
Siemano.
Stop him, ragazzi!
O! Jak? O czym ty mówisz? No chyba kpisz sobie. I to grubo.
Another patrol of Borgia da Marine. Come amongst the peasants to make our lives suffer.
A bez sensu to jest. Widzicie? Chodź tu, bo cię muszę trzasnąć.
Hey, when do you think the last time you wife cut their legs on a cart or even with a husband?
No chodź, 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 chodź. Zabijecie z takiej wysokości? No wyłaź, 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 ziomek. Ja nie bardzo rozumiem, jak... Jak wykrycie zadziałało, skoro jakby tylko on tam był.
Requiescat in pace.
Mega jestem confused teraz. No ale nieważne, ważne, że to zrobiłem.
Time to leave!
Ale to licho, moi drodzy.
Leave. Time to go visit my brother.
Aha, atakują z powietrza, dobra. Ej. Aha, to jest to miejsce, w którym byliśmy w ogóle. To ono puste wtedy było. Okej. No i dobra, teraz nam zostało już pójście na misję. Tak, tak. A, możemy w ogóle ten akwedukt zrobić jeszcze. Bo to jest ostatni.
Fate largo! Che pazzo!
To gdzie on jest? Tak szczerze. Chodź, chodź, koniku. Dobra, zrobimy teraz ten... Aha, tu jest, dobra. Naprawimy to. Co wskakiwałeś, gościu? No po co? Kręć się. Naprawimy to, zrobimy awans e, dla naszych asasynów. Którzy wrócili. O co ci chodzi? Tak, zrobimy awans naszych asasynów i to będzie na tyle dzisiaj. O, siemano.
I could work.
Witam serdecznie. Normalnie.
A job well done. Thank you, sir.
No i bajka, bajka, wszystko naprawione. No. I teraz nam co zostało? Nie mam zielonego pojęcia, co nam zostało, ale robimy kolejną rzecz. O, to mam medyka niezrobionego. No ciekawe. Jak to się stało, że wykupiłem wszystko, tylko nie to. O... Ale dobra, bo tu mamy też teleport. Więc pójdźmy po medyka, teleportujmy się do bazy, zróbmy awans. I też tam mamy to do asasynu. Dobra, elegancko. Wszystko się nam spina, moi drodzy. Wszystko jest po drodze. No, w dół, w dół, w dół, misiu, w dół. Na szczęście wszystko jest blisko. Teraz tak, najpierw medyk. Dobra, złaź już jakby. Możesz zejść. Medyk w środku. Bo też już jakby prawie wszystko mamy wykupione, także. Ostatnie miejscówki wykupujemy z handlarzami. Też tam powinno zaraz się pokazać, ile mamy już wykupionych.
Come, don't be shy. I only aim to heal.
piętnaście na piętnaście, dobra, elegancko.
You should spend more time in God's house.
To jest eleganckie. I teraz tak, pójdziemy do gołębnika, a potem tędy do bazy. Siemano. O. Cudownie. Trzech już mamy. Czterech. No i oni jeszcze na misji, dobra. Nawet mi się już nie chce złodziei ganiać z kasą, nie? Bo jakby mam tyle siana. O, ładny obraz. Kryjówka na wyspie. Tak jest.
O! Aha, bo muszę drzwiami pewnie wejść. Tak.
Lesh eoakan mutlak pelkulun mumkin. The wisdom of our creed is revealed through these words. We work in the dark to serve the light. We are assassins.
Tylko pytanie, czemu ten ziomek koło mnie stoi.
Nothing is true. Everything is permitted.
Dobra, muszę go zgarnąć i z nim porozmawiać. Bo ryżówę jakoś tam odwala. I... Ja już nie mam co u nich wydawać tak w ogóle. Nawet jakbym chciał. Po prostu nie mam co. Mm.
Come, look at my craftsman.
Mamy zleconko. Zadania kupców. Monety. Mm, spreparowana głowa. Brylant. To czy ja mogę kupić? Nie, sprzedaj przedmioty. Oni nie ma żadnych tych. Naprawmy się. On nie sprzedaje takich rzeczy żadnych. Nie, możemy to kupić tylko dlatego, że mamy kupę kasy i... Kurde, jak ja mam to zlecenie zrobić? A, bo ja to w ogóle mogę pokopać tylko po to, żeby w gablocie później leżało. Nie ma nic ciekawego. Totalnie nie ma nic ciekawego. Tego nic nie sprzedaję, bo się może do misji przydać, więc nie ma sensu.
Please come again.
No dobra, mordeczki, to będzie tyle na dzisiaj. W następnym odcinku, moi drodzy, spójrzmy na mapę. W następnym odcinku możemy już chyba... Tak, pójdziemy na misję. Cały czas to mi wisi. To mi wisi. Ale tak, w następnym odcinku zróbmy sobie to. Może z dwa odcinki polecimy fabularnymi misjami i po dwóch odcinkach zajmiemy się tymi znowu, nie? Tymi dwoma. Żeby je tam pokończyć. I tym.
Bo zadanie złodziei też widzę jakieś są. Także tak, dwa odcinki zaraz na tym polecimy, chyba że Romulus się pojawi po drodze. No to wtedy wjedziemy w Romulusa, nie? Żeby Romulusa skończyć, ale jeśli nie, no to normalnie jedziemy z tego i tak to zrobimy, nie? Także dziękuję bardzo za oglądanie. Klasycznie zapraszam do zostawienia jakiegoś śladu po sobie. Mówię wam, każda, każda forma jakiejkolwiek komunikacji bądź pozostawienia śladu, że istniejecie w ogóle jest super. Także dziękuję za to i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.